Kiedyś mieszkałem w Stanach. Fakt, że trochę wbrew własnej woli. Mogłem tam zostać. Mogłem być teraz Jacob
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke.
I mówić:
Czy w Polsce zamiast mówić pizza, to mówicie chleb z serem?
Bo mi stary zabrał paszporty i musiałem wybrać New York City czy Warsaw City. Wybrałem Warszawę. Dlaczego? Ja w Polsce ledwo ogarniam temat jedzenia. Nikt nam nie mówił, że jak dorośniecie, to życie tak naprawdę obraca się wokół jedzenia. Bo co zjeść? Dziś, jutro i pojutrze i tak do końca życia. I to w dodatku trzy razy dziennie. Jak jesteście chudzi. Jak jesteście grubi, to z 10. Problem w USA jest taki, że absolutnie wszystko próbujecie tam utuczyć. Tam sztuka kulinarna opiera się na technice deep fry. Na polski wpierdol wszystko do głębokiego oleju. A gdzie w tym wszystkim Polska? Nasze jajeczniczki czy omlety z tą pyszną pajdą chlebka. A teraz jeszcze sezonowo z kurkami?